Cześć! Słuchasz podcastu Poznaj AWS, w którym rozmawiam o budowaniu bezpiecznych rozwiązań na AWS właśnie. Ja jestem Wojtek Szczepucha, a dziś zagłębimy się w kilka ekscytujących ogłoszeń od Amazon Web Services, które mogą wpłynąć w pozytywny sposób na Twoje bezpieczeństwo w chmurze, a także potencjalnie zaoszczędzić koszty. Myślę, że dla deweloperów, którzy tworzą aplikacje każdego dnia, również znajdzie się kilka ciekawych ogłoszeń. To, o czym mówię dzisiaj, to ogłoszenia przed re:Inventem, konferencją, która odbywa się w najbliższych dniach w Las Vegas i zorganizowana jest przez Amazon Web Services rokrocznie od dobrych 15 lat. Zaczynamy. Po pierwsze, mam prawdziwą rewolucję w AWS Organizations. Szczególnie jeśli popatrzymy od strony bezpieczeństwa. Dotychczas funkcjonowaliśmy z Service Control Policies, gdzie mówiliśmy, w jakim regionie możemy używać jakich serwisów. Resource Control Policies. Coś, co AWS ogłosiło w ostatnich tygodniach. Gdybym powiedział to po angielsku, powiedziałbym, że to jest New Sheriff in the Town. Innymi słowy, mamy nowe narzędzie, które pozwala operować na uprawnieniach w obszarze zasobów. Wyobraźmy sobie, że chcemy zbudować uprawnienia, które skupią się dokładnie na zasobach. Na przykład S3, Simple Storage Service. Chcemy, by do takiej usługi miały dostęp tylko i wyłącznie osoby, które korzystają w ramach organizacji z tego zasobu. I nawet jeśli ktoś ustawi błędne policy udostępniające ten bucket komuś z zewnątrz, to Resource Control Policies mogą takie działanie zablokować. Właśnie dokładnie po to zostały stworzone, by na poziomie organizacji ograniczyć do takich zasobów jak S3, STS, KMS, SQS, Secret Manager i tak dalej. Jeśli posiadasz w swojej organizacji Control Tower, Resource Control Policies również są przez Control Tower wspierane, więc nasz landing zone, nasza polityka zarządzania wieloma kontami również będzie mogła korzystać z tego nowego nabytku. Kolejna rzecz, mówiąc o landing zone, można myśleć jako twierdzy. I właśnie AWS wprowadził w tej twierdzy nowe funkcjonalności. Możemy zarządzać z poziomu organizacji kontami typu root. Innymi słowy, koniec żonglowania poświadczeniami root, tworzenia nowych haseł, zarządzania MFA. Tym wszystkim możecie zarządzać z poziomu organizacji. Możecie nawet zabronić, nie tylko poprzez Service Control Policies, dostępu właśnie do tych kont.
Co więcej, jeśli chcecie dać dostęp, ten dostęp może być tymczasowy. Sprawdźcie AWS Organization Root Access Control. Świetna usługa, świetne rozwiązanie i świetny feature. Teraz cofnę się trochę do krawędzi naszej infrastruktury, czyli do CloudFronta. Usługa Content Delivery Network. Po pierwsze, dodana została do tej usługi VPC Origins. Kiedy tworzymy nasz CDN na AWS-ie, używając CloudFronta, możemy wykorzystać VPC Origins. Innymi słowy, ta funkcja pozwala na dostarczenie treści, które są hostowane w ramach naszego VPC właśnie do CloudFront. A jak pamiętacie, komunikacja pomiędzy tym, co jest w ramach AWS, do CloudFronta nie kosztuje nas nic. Natomiast dostajemy dodatkową możliwość ograniczenia dostępu. Już nie musimy publikować naszych rozwiązań, naszego load balancera, naszego EC2 do internetu i w ramach lokalnych zasobów łączyć się do CloudFronta. Możemy zablokować dostęp z naszego VPC dla świata, a jednocześnie możemy wykorzystać te same usługi na CloudFroncie. Niesamowita rzecz, bardzo mocno wpływająca na bezpieczeństwo, zwiększająca je. Myślę, że warto na to zerknąć. Oczywiście jest jeden mały mankament. Internet Gateway nadal musi tam istnieć, pomimo tego, że nie dajecie dostępu. Co jeszcze nowego? CloudFront obsługuje teraz też statyczny Anycast IP, czyli możecie dostać dedykowaną listę adresów IP, która jest dołączona do wszystkich lokalizacji brzegowych CloudFronta, do wszystkich point of presence. Świetny feature, trochę kosztuje, ale pewnie znajdzie swoje zastosowanie. Jeżeli używacie CloudFront Functions, możecie modyfikować teraz źródło w locie. Możecie skierować ruch do najbliższego regionu na podstawie lokalizacji waszego użytkownika, bez używania Lambda at Edge. Oczywiście możecie też zablokować dostęp publiczny do waszego VPC, tak jak powiedziałem wcześniej. To taki bezpiecznik, że tak powiem, taka funkcjonalność, która dodaje trochę dostępu. Kolejna nowość to dodanie nowej funkcjonalności do CloudFront Functions. Możecie teraz modyfikować źródło w locie i na przykład bazując na tym, skąd pochodzi, skąd wywołuje Was użytkownik, zmienić na cache misses lokalizację na przykład do najbliższego regionu. To jest rewelacyjne podejście, które dużo zmieni bez wykorzystywania Lambda at Edge. Kolejna funkcjonalność to Block Public Access bazujący na VPC.
Wyobraźcie sobie, że możecie teraz zablokować ingress albo cały traffic do internetu, używając po prostu policy. Nie musicie teraz bawić się w security grupy, możecie stwierdzić, że dane VPC po prostu nie ma dostępu do internetu, albo ten dostęp jest dostępny na przykład przez NAT Gateway. Rewelacyjna rzecz. Myślę, że dużo zastosowań. Ponieważ ten podcast to nie tylko bezpieczeństwo, ale też optymalizacja kosztów. Więc ważna rzecz. Aurora Serverless w wersji drugiej może się wyskalować do zera. Możecie zatrzymać swoją bazę danych. Wyobraźcie sobie, że po prostu baza wie, że nie ma teraz żadnego ruchu, więc wyskaluje się do zera. Weźmie sobie drzemkę i wstanie, kiedy jest to potrzebne. Powiedzmy w cudzysłowie cold start to jakieś 15 sekund, więc nie do każdego zastosowania się to nadaje. Natomiast ukłon w stronę AWS-a, słuchając swoich użytkowników, wiele artykułów widziałem, na tą brak tej funkcjonalności akurat narzekali, że weszło to w życie i teraz w przypadku wielu środowisk możemy zastosować Aurorę, która wyskaluje się do zera i nie będzie nas kosztowała wiele. Niesamowita rzecz. Myślę, że jeden z najlepszych ogłoszeń. Jedno z najlepszych ogłoszeń. Kolejna rzecz. Application Load Balancer. Możecie modyfikować w nim nagłówki dla lepszej kontroli ruchu na przykład, czy zarządzania oczywiście bezpieczeństwem. Na przykład zmienić nagłówek TLS albo wstawić niestandardowe nagłówki odpowiedzi, czy też wyłączyć nagłówki z odpowiedzi serwera. Jedna z rzeczy, których mi wciąż brakowało. DevOpsi na bank będą szczęśliwi. Nie poprzestając na tym. Pamiętacie, jak był taki moment, kiedy, a propos billingu, kiedy S3 dodawało do waszego billingu wywołania, pomimo tego, że one nie miały racji bytu, ponieważ obiekt nie istniał, 404. Zostało to zdjęte. Też znowu ukłon w stronę użytkowników. Na szczęście to samo podejście zostało zastosowane do CloudFronta. Już teraz AWS Web Application Firewall, kiedy żądanie zostanie zablokowane na WAF-ie, nie dostaniecie doliczonej opłaty do CloudFronta. Kolejna naprawdę rewelacyjna wiadomość. I tak jak powiedziałem, to pokazuje, że AWS słucha klientów. A nie wiem, czy wiecie, 80% rzeczy, które powstało na AWS-ie, to właśnie pochodzi od użytkowników. Pozostałe 20% to to, co AWS czyta między wierszami i wdraża jako funkcjonalność. AWS Private Link. Kolejna wiadomość, teraz pozwala na łączenie się między regionami. Myślę, że warte przejrzenia swoich architektur, czy przypadkiem nie znajdziecie tutaj zastosowania. Dość zapomnianym serwisem jest AWS Resource Explorer. Kiedyś używałem go do tego, żeby znaleźć zasoby, które mają ten sam tag. Teraz możemy używać go również do bezpieczeństwa.
Ponieważ dodane zostały metryki zgodności bezpieczeństwa i możecie zobaczyć zależności między usługami w postaci graficznej. Świetne rozwiązanie do przetestowania. I dwa ostatnie ogłoszenia przed re:Invent. Resource Optimizer pokazuje teraz zalecenia dla usług, które są bezczynne, czyli w trybie idle. Jeśli macie EC2, ECS, autoscaling, możecie zoptymalizować koszty w przypadku tych usług, ponieważ wykryje, używając machine learningu i predykcji, które z rozwiązań, które z EC2, który klaster ECS-owy nie generuje ruchu, jego zasoby istnieją, a nie są wykorzystywane i da Wam propozycję do optymalizacji. Myślę, że można sporo zaoszczędzić, szczególnie jak macie środowiska deweloperskie, które gdzieś tam stoją i przez weekend się nudzą. A jak wiecie, autoscaling pozwala na szybkie wystartowanie zasobów, jeżeli jest odpowiednio skonfigurowane. Jeżeli jest odpowiednio skonfigurowane. I ostatnia informacja na dziś. Autoscaling stał się automatyczny. Używając machine learningu potrafi przewidzieć, jak wyskalować wasze środowisko w przypadku zwiększonego obciążenia. Innymi słowy, obserwuje wasze metryki i jest w stanie, używając machine learningu wyuczonych modeli maszynowych, zastosować predykcję do tego, żeby zwiększyć odpowiednio zasoby i odpowiedzieć na zwiększone zapotrzebowanie właśnie w tym czasie. Zanim zakończę, chciałbym podkreślić, że wszystkie te ekscytujące ogłoszenia pojawiły się w tygodniach poprzedzających AWS re:Invent 2024. Dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest re:Invent, to coroczna konferencja AWS. Dla tych, którzy nie są tam na miejscu, pozostaje nam oglądać konferencję zdalnie. W pewnym opóźnieniu, oczywiście biorąc pod uwagę strefę czasową, w której się znajdujemy. Wiele osób przyjeżdża tam z całego świata, by dowiedzieć się tych najnowszych, najbardziej soczystych informacji, które AWS przechowywał przez cały rok po to, by ogłosić je właśnie wtedy. A biorąc pod uwagę, co słyszeliśmy w ostatnich tygodniach, może się naprawdę dużo wydarzyć i myślę, że będziemy zaskoczeni. Jeśli nie wiesz, co oglądać, co wybrać, zawsze warto obejrzeć keynote'y. Właśnie w keynote'ach, które odbywają się jeden każdego dnia, jest 5 dni konferencji, w związku z czym jeden na dzień, dowiecie się najnowszych innowacji, najnowszych zmian, najnowszych ogłoszeń i trendów. Dziś rozmawialiśmy o bezpieczeństwie i optymalizacji kosztów. Tych ogłoszeń jest sporo. Wybrałem tylko te, które według mnie są najbardziej ciekawe. Osobiście spodziewam się więcej nowości dotyczących AI, uczenia maszynowego, technologii serverlessowych prawdopodobnie.
No i myślę, że coś na temat obliczeń kwantowych. Ja jestem podekscytowany, nie wiem jak wy. Mam nadzieję. Pamiętajcie, co się dzieje w Vegas? Pamiętajcie, co się dzieje w Vegas zwykle kończy się zmianą sposobu myślenia i tego, w jaki sposób korzystamy z chmury AWS. Bądźcie czujni, a ja wrócę wkrótce, by omówić wszystkie nowe ogłoszenia z re:Invent. To wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, bezpieczeństwo w chmurze to podróż, a nie cel. Więc eksplorujcie, uczcie się i najważniejsze, bawcie się dobrze. Do następnego razu. Ja jestem Wojtek Szczepucha. Jeśli Ci się spodobało, zostaw proszę 5 gwiazdek, zasubskrybuj i zostaw komentarz. Jeśli masz jakieś uwagi, chętnie je przeczytam. Do zobaczenia.